Dobra, Paweł, pod drewno leć.
Tak, ustaweczkę gramy naszą.
Teraz ty zabijasz. <clears throat> Ja dostaję instaheada z Glocka.
Nie no, Pewor, gramy tak jak ostatnio.
Palak okno.
Spalili okno, spalili mi okno. Uważaj galę.
Gala to? Nie. Pod konem?
Łącznik, łącznik.
Pod konem. I
Łącznik trzech.
Rampa!
rampa, rampa leży.
I schody, dwóch.
Schody leży, apsy, apsy idą.
Jeszcze jeden łącznik.
Łącznik i łącznik jeden. Dżungla, w dżungli jest.
Dżungla! Dżungla las.
Jest dżungla.
Dobra.
Ja przodu do CT sobie przechodzę, będę patrzył wejście, przejście do B.
Jest pod schodami, schody przed. Dół leje się ze mną.
Mhm. Dobra, ja CT idę.
Dobra.
I
Microphone muted.
Do B wchodzi.
sobie patrzymy na wąsa.
Okej.
Microphone activated.
Jest na bramie.
Oj, komuś.
Oj, Tomas!
Kurde.
Oho.
Tomas!
O ty głupki.
Ale mi się śmiać chciało, pierdolę, jak Piotr dostał.
Ale już wyjebał na ten CT, nie?
CSGO Skins to strona, która oferuje codziennie darmową skrzynię, z której możesz trafić coś fajnego. Dodatkowo z kodem INDUSTRIES otrzymasz darmowe 2,5 zł oraz plus 10% do depozytu. Aktualnie trwa event, doładowując konto lub otwierając skrzynie eventowe otrzymasz punkty, które możesz wymienić na epickie skiny. Strona oferuje również możliwość toczenia bitew z innymi graczami. Jeżeli zdobędziesz dużą ilość przedmiotów, będziesz mógł wymienić je na interesujące cię skiny dzięki funkcji Exchanger. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Ja wchodzę w apsy.
Chyba.
Dobra.
Czekaj, nie, nie, nie ma. Da, galę podbieg.
Leży B.
Apsy teraz, kurwa.
Po coś mi na to?
Ej, łącznik podbieg.
No.
Kurwa, teraz dom.
Sorry.
Łącznik, łącznik.
Łącznik po głowie.
Nice.
Nie.
No. Blisko dżungla jest.
Poczekaj. Ja. Leży.
To ten obity, no.
Mam smoka w ogóle na pakę.
Przebiję go, przebiję go. Ten z smoka, przebiję.
Masz 1 HP ze
Ma smoka, ma
Ja
spotu
smoka.
Proszę
pierwszy, wiesz?
Smok na bombę.
górą, dobra.
Smokuję bombę. Łapię i puszczam.
No, musisz broić już.
Ja mam 0.
No i chuj.
Ja pierdolę.
No i chuj.
Dawaj.
Gale, gale, gale.
Blisko, blisko mid.
On nie ma rampy.
On przeskanuje przez drewno.
Gala leży.
Jeszcze gala?
Ta, oni chcieli B chyba split.
Dwóch mid i gala. Mid i gala.
Gala.
A chodźcie B szybko.
Pierdala.
Jest B.
Super.
Gala jeszcze.
Jeden domek B i gala.
A domek B biegnę.
Ja od kuchni.
I raz domek B.
Nice.
Nie słyszę nic, kurwa!
Jest, zeskoczył, zeskoczył.
Ja Paweł apsy.
Ja w kuchni.
Paka na
Możesz poczekać,
Ja czekam w kuchni, wiesz?
gali, paka na gali.
czekaj, czekaj.
Nice.
Ładnie, panowie.
Brawo.
Palisz, Pewor?
Palę, no.
Ja nie palę.
O, nie trafiłem Polaka.
To nie fleszy, nie fleszy.
Dałem.
Wyszedł?
Ta. Schował się.
I mnie nie widzę
Jeszcze jeden.
Dobra, leży, leży.
leży.
Gdzie ta pucha była?
Jeszcze jedna rampa.
Zakręt, zakręt jest. O.
Ja pod drewnem się chowam, Pewor, w ogóle, nie?
Chowa się, no.
I mi tam bejtuj, Tomek. Mogą wyjść z rampy.
Patrzę, pa.
20 sekund.
B plantują.
Nie.
No kurwa.
Co?
Tak, gala wyszli
Galą.
No tak.
na łoku.
Kuchni leży, ja kurwa.
Jeden pod łącznikiem.
Leży łącznik.
Ładnie. Na spokojnie, Piotrek, mamy dwa defy.
Exit może być AWP.
AWP mają, no.
Ja jestem z
Ja
A exit
domku.
przeskakuję, Tomek.
AWP może być. Dawaj.
Ładnie.
Leży.
Jeden auto może być.
Może być.
Auto, leży.
Auto leży.
Leży.
Ładnie, zajebiście.
Super.
Brawo, brawo.
Brój Tomek.
Brój, brój, brój to.
To ma defa.
Tam defa.
Ja rozbroję.
Gość ma 23 lata i od 13 lat jest łysy.
Dużo testosteronu.
Mit mógł być.
Wychodzę środek, gala.
Wyszedł za pakami, leży, leży.
Ja palę za paczki.
Palę piwnie. Rampa.
Rampa wyszedł. O, co?
Tomek A leży.
Zapalam under.
Smokuję. Tam.
Nie ma.
W rampie chyba słyszałeś.
B leży.
Nie wiem, czy środek nie wyszedł.
Jest rampa.
Leży.
Nice.
Ładnie.
No Paweł, coś za często padasz na tym, no. Nie chcę nic mówić, nie?
A wiesz, jak... Nie chcę, żeby Piotrkowi było przykro, nie?
Daj ciemka.
No chyba role się odwróciły.
No.
Jak co powiesz na ten temat?
Piotrek.
Saju, wjeżdżasz do Meka? Masz respa?
Mogę wjechać, no. Leży apsy.
Smok załącznik.
Rampa, rampa, rampa wybieg.
Wracam.
Rampa leży, jeszcze jeden.
Rampa, rampa wybieg. Default już.
Oni wiedzą, że jesteśmy we dwóch, tu mamy pizdę z dziobem.
Kurwa, standard jest.
Mówiłem.
Tylko paląca.
Typ, sandwich, sandwich.
Dwóch leży.
Ostatni.
Ja od rampy idę.
Na rampę idzie typ.
Jest sandwich.
Nie padnij, Piotrek, wypierdalaj stamtąd.
Ładnie, Izak!
To nieźle.
Ładnie, dobrze, Piotrek. Nie no, sorry Piotrek, ale tak mi się powiedziało, to nie jest tak, wiesz, żeby wypierdalał po prostu z tamtej pozycji.
Szybkie info.
Teraz wybiegł tam.
Nice. A wupa domek.
Nie widziałem mi da.
Ej, patrz domek A, smokuj tam.
Zakręt,
Patrzę już ci.
Tak.
zakręt, piwnia. Leży, jeszcze jedna piwnia, leży.
Zapaczki wyszli, zapaczki wyszli.
Fleszuję ci mida, nad was fleszuję.
Może być w zajęciu. Leży w zajęciu.
Flashuję nad was.
Nie wiem, skąd mnie zabił.
Apsy!
Z domku.
Leży.
Ja mam.
Nice. I mid był kiedyś.
Sorry, Bartosz.
Tak?
Nie no, light, light,
No za pakami mówiłeś, czy nie?
Flashowałem.
no.
Ja zabiłem jednego.
Weź bomb, weź AWP. SCT.
Z bombą na B był. To był ten z mida?
Nie wiem, no.
Chyba nie, bo on był...
Ja nie wiedziałem, czy Tomek zabił nam idzie kogoś, więc...
No przecież powiedziałem, że zabiłem.
Nie, to nie było go na midzie.
No dobrze, no to nie do...
Z zajęcia powiedziałem.
Kup sobie drugą hyper, co? Zagram dwie.
Słuchać mnie?
Ja sobie zagram teraz.
A, coś pod B tu pała jeden, uwaga.
Flashuję mi teraz.
Palę za paczki.
Rampa. No. Zajebiście.
Fleszuję ci nad ławkę, ty.
Wyszedł.
Ale ci daj, ratuję.
Zjebałem. Biegnie plus W.
On chyba under szedł, ale nie jestem pewien.
Przy palące już masz.
Mhm, idę.
Mhm. CT, CT.
Może CT wam wjeżdżać.
To uważaj, Izak.
Może podejść CT i flasha, wiesz? I będę celowany. Podejdź tam CT.
Tomek A wyszedł.
Patrzę. No, daj taką głowę.
Leży. Ja mam połowę.
Tomek, jeden CT do ciebie.
Ja jestem gorszy.
CT kurwa już jest.
No możemy chować, mamy połowę zaraz. Jak nie znajdziesz, to możemy chować. On Gali od B przyszedł jeszcze, kurwa.
On mu zakurwił.
Kurwa. Ty.
Nie widziałem rampy. Smoke, łącznik.
Fleszek w rampę, hyper?
No. Weź.
Go.
Może być gala, Tomek.
Jeszcze środek.
Uważaj.
B.
Nie ma.
B dwóch. B trzy, jeszcze dwóch.
Jeden leży.
I zakręt.
Biała.
Chciałem Tomeka.
Ale chyba się zatrzymali. Leży bomba, bomba u nas. Okuję segale.
Auto wyskoczył.
Zeskoczył.
Mid leży jeden.
Leży, leży domek B.
Auto, auto, auto jest.
Tak? Ostatni.
Ja na łapce, tak.
Nice.
A.
Nie widzę nic tutaj pod B.
Nie widzę też B, cofam.
Nie no, rozjebie mnie.
Idę do...
B czysto, B czysto.
Top mid. Z diglem.
Wyrzucam broń.
Czy Konek? Wyszedł z domku, z pałacu wyszedł przez smoka.
A i łącznik tutaj.
I Konek wchodzi.
Konektor się wjebali?
Konek, tak.
Nie widziałem tego. A dżungla leży.
Palca.
Gdzie jeden z pałacu żyje.
O kurwa!
I rampa.
Biegnę od rampy, biegnę od rampy.
Leży łącznik jeden.
Dostał z palący.
Grajcie czas.
Senia jest.
Paka do palaka.
Leży i sandwich.
O, to
Paląca.
Paląca.
raszuję.
O kurwa.
Super, nic nie musiałem robić tu, ty.
Hyper to snajper.
Ale Bartosz jest snajperem w ogóle.
No kurwa, takie coś się zdarza raz na 10 meczy.
Gościa tu zabiłem.
Ale ty... No nie no, pierdol, w poprzedniej rundzie zajebałeś temu gościowi na gali, coś takiego, a teraz ten na scenie przecież dostał taką mukę.
Nie no, moim zdaniem jakby Bartosz wrócił do profesjonalnego grania, to byłby jak Oscar.
Aha, sawupą, tym bardziej.
Mogę jeszcze raz grać piwnie.
Za WP, bez AWP, wszystko jedno.
Nic nie poradzę na to.
Rampa pod
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Proszę nad łapkę, leci fleszyk.
Ty.
Mida nie ma.
Wyszli, flashuj.
Ja też flashuję.
Kurwa, nic nie widziałem. Tomek wyszedł.
Domek i rampa.
Jeszcze Senia, Senia i Tetris.
Bomba leży, bomba leży.
Nice.
Jest Tetris i pod balkonem.
2 na 1 masz.
I blisko pod tobą.
Tetris blisko. No ładnie to zrobiłeś.
Nice.
O kurde, dałeś takie, że ja nie widzę nic już.
Ej, z łącznika.
No.
Kurwa. Dżunglę wszedł akurat.
Leży łącznik.
Busnęli się, kurwa.
Rampa jeszcze 50 ma. Poszedł na default.
Jest jeden gala jest.
Zabił.
Gala na A gdzieś biega. C to mógł biec.
No i Gala został, tak.
A mi został?
<laughs> Paląca i masz CT i Gala.
A no to pikowanie w tym CS-ie to jest...
No, wynik nie jest za ciekawy.
Paweł, bo z Izaka się
Ej, nie wiem.
Będzie co pracować.
śmiałeś. <laughs> Z Izaka się śmiałeś, a trójkę kręcisz.
Mi się nie chce grać tego Miraża, mi się nie chce grać tego Miraża, nie?
<laughs>
Ej, ogólnie to samo zagrajmy co wtedy.
Czemu?
Mapa jest z pizdy, no.
No ale zgadzam się całkowicie, kurwa. My się rozumiemy, Paweł, widzisz.
No. No, <laughs> no widzisz, mówiłem ci od razu.
Leży blisko rampy.
Nice, go, go, go.
Nice. Palę dżunglę głęboko.
Blisko może być jeden, może być gdzieś.
Dżungla.
CT, CT ticket.
Leży dżungla.
Dżungla leży.
Palące? Nie, nie.
CT leży.
Plant jest na kon.
Ja na schodach jestem, nie przebiję.
O, plec.
Jaram się, kur... No co to patrzysz?
Kody.
No nie wiem, jak on tu przyszedł.
CT.
No to nie wiem, kto podpalił.
A to teraz.
Ajajaj.
Nice.
Ładnie.
Czemu nikt nie dał?
No nikt nie ma dobrego.
Pakę teraz zostawiliście.
Do paki flashuję.
Jest w oknie, ale po głowie przez ścianę.
No i dobrze. Super.
Smokuję
Ale
Daj smoka
łącznik.
Gale
na łącznik.
bez kasku.
podjeżdża.
Ja dałem, zadałem łącznik już.
Paliłem galę.
Dałeś?
Dałem łącznik, no.
No to... Ej, ogólnie nie wchodźmy tej gali, wejdziemy łącznikiem drugie tempo. Możesz zająć pokoik ogólnie.
Sprawdź prawo okno.
Ale...
Z dżungli do CT poszedł ogólnie. Z dżungli do CT poszedł.
Tak, poszedł do CT, no.
No kto się paką zajmie?
Ja laderze stoję.
Ja lecę, kurwa, ja pójdę.
Leży łącznik.
Daj smoka za łącznik. To pójdziemy pod B już i tak, no.
Uważajcie galę, smok fejkuje. Ja w laderze.
Idźcie galą na B.
Ja się pokazałem na B, także oni...
No i dobrze. No i okej.
Gala śpi.
Nice.
No dobra, już chuj to chodźcie, chodźcie z tą bombą na już wyjebane.
Dżungli nie widzę.
No to chodźmy, a dobra.
No, z rampy leży.
Nice.
On patrzył pałac.
Bo oni tak smokowali.
Piwnia, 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 Tomek, piwnia, piwnia jest. Zapierdol mu.
Leży. Ej, ty dziadek, kurwa, za tobą!
Flashuję kon.
No ale kurwa smok był.
Kałach pod łącznikiem, kałach pod łącznikiem.
Biorę, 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 biorę.
Weź tę bombę z tym makiem. Ja będę flashował.
Piwnia chyba. Piwnia chyba jest.
Weź,
Uważajcie.
Ta, uważaj, uważaj!
Izak go zabije, Izak go zabije.
Nie widziałem.
Aha, flashować mam, czy nie?
Idź z nimi, idź z nimi, idź z nimi, ja flashuję.
A już boję się wchodzić, kurwa, nie?
Cicho.
Flashuj, flashuj, Izak!
Jest auto, auto, auto. Nie, ja pierdolę.
O, wy kurwa.
Okej.
Szkoda.
Ale wskoczył w ogóle na balkon, nie widzieliście tego?
Widziałem, jak gość biegł tam.
Nie widzieliście, jak na balkon skoczył na domek?
Nie.
Chyba okno jest, ale okno nie trafione.
Nie trafiłeś.
Okej.
Łącznik wybiegł, leży.
Gala jeszcze, gala
To rzucam okno.
Smoke jest w piwni.
jeszcze. To nasz, Saju, to nasz, nietrafiony
Walczono mi gala.
Okej, okej.
Izaka.
Gala jest.
B standard. Pikuję sobie.
Pokoik? Pokoiku jest?
Leży za...
Nie, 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 chyba nie.
Dżungla! Dżungla jest.
Chodźcie, a, chodźcie, wejdziemy, a. Chodźcie, chodźcie, a.
Dżungla bity. Blisko prawo macie.
Co tu kurwa za smoki są?
Kurwa, co jest ty?
Gala.
Ej, zgubiłem się.
No ja go nie zabijam, kurwa. Ej, co tyle smoków tam było? Co to jest?
59.
Ej, ja myślałem, że się Myślałem, że się o coś zablokowałem, kurwa.
No do poprawy, panowie!
Ja żadnego smoka tam nie dałem. Nie wiem, kto tam dawał smoki.
Ej, stary, tam kurwa był jakiś tunel smoków.
Dawał
No.
Wszedłem na dole w łączniku i skończył się u góry, kurwa, przy schodach.
smoka za łącznik? Przy schodach.
Co to kurwa jest?
Wiesz co, no, nasi nic nie mają kontaktu na midzie, więc nie chcę wychodzić.
Łącznik, łącznik jest. Cofnął do dżungli.
Znaczy wiesz, żebyś ty sobie wyszedł, jak ze schodu dawał smoka.
Ja wyszedłem, Tomek, już.
Pokazałem się na B.
Dobra, już za tobą.
Nie widzę gali.
Flash na rampie.
Gość z gali cofa do B.
O
Ładnie, Piotrek.
Super.
kurwa. Sprawdzali rampę.
Ale zrobiłem presję.
Palący rzuca flasha.
CT, CT, default. Default gdzieś.
Mogę ci dać smoka na flasha nad pałac.
Paląca śpi, paląca śpi.
Gala, gala jest.
Jeszcze jeden gala.
No to jeden na pójdzie.
Jeszcze jeden CT jest.
Gala.
Senia gram. Senia, w sensie TT. Ticket.
CT jest.
Gala jest.
Chodź, dojedziemy schody.
CT jest jeden.
Może obiegać jeden.
Idź do rampy. Ja w smoku stoję.
Kurwa, wyszli. CT dwóch.
Dwóch, dwóch.
A się runda posypała znowu.
Teraz zaczynacie biec.
Był gala.
Proszę A raz.
Jest BS, standard.
Łapka.
Jest B.
Default.
Leży, leży.
Biegnie, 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 bo mnie z gali zabije zaraz. Bez!
Tam, exit, exit.
Exit, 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 exit.
Zapustał, zapustał.
Leży, leży.
Dwóch, dwóch, dwóch.
To tu kuchnia.
Jeszcze exit.
Kuchnia, kuchnia. Gdzie to smokowałem?
2 na 2.
Plantuję, standard. Mam flash, jakbyś chciał.
On wyjął mnie. Ja
No ale
Flashuję kuchnię, okno.
zerkam galę, ja zerkam galę.
też wiedzą. Gala.
Gala.
Okej.
Jeden i drugi był kuchnia, nie?
Zerkam tę galę.
Mhm.
Może przy lewej ścianie iść.
Edward już, Edward już.
Jest Edward, Edward już leży.
Edwardowany.
I tam kuchnia.
Kuchnia wupa.
Pierdala.
No i git.
Gdzie gnoju? Dobra.
A dałeś do... Nie, nie dałeś do kona, nie?
To ja próbuję gościa z B zabić.
Nie, na razie.
Dajmy im się wyrzucić na razie. Pójdzie Nate i uważaj, Tomek, na flesza.
Flashuje mi.
Ja gram anty. Dwa.
Blisko, blisko.
No.
Ej, do prawej już jest.
B leży.
Tu.
Ładnie. Dobra, cofnij z tego AP.
A, cofnij, nie musisz chodzić.
Gala jeden był.
On wrócił raczej do BS-a już.
Idziemy i taka. Pójdziemy i taka. Ja jestem na wyjściu domek już. Piotrek musi wchodzić smoka zaraz.
Ja zaraz schody łapię.
Chodzę.
Pikuję CT zaraz, czekajcie.
Ostatnio był blisko rampa.
Nie widzę CT. CT, ticket jest, ticket, ticket.
Fleszuję. Nie fleszuję.
Smokę ci dżunglę, Piotrek.
Blisko rampa leży.
Nice.
Jeszcze ticket był, albo do
Fleszuję CT.
Jeszcze jeden CT.
prawej CT. Trzymam na razie chwilę.
CT1 jest.
Może być prawo.
Ej, daję smoła na plant.
Dostałem heada.
Lewo, lewo jest, lewo.
Fleszuję CT.
Tam chyba dwóch może być CT.
Leży z...
Przeskanował mnie pies.
A, paląco wyszedł.
Łap.
Dwóch, dwóch. Nie wiem, ogólnie tam nikogo nie było na B w ogóle, nie?
No kurwa.
Nie wiem, akurat zeskakuję, ja heada dostaję, no ja pierdolę, co jest? Nawet typa nie widziałem.
Rzucam pakę. Ja ze scoutem na środku po rzeźbie chwilę.
O kurwa.
My na łoku.
Rzucam. Łącznik leży.
Brawo, Paweł.
Dałem smoka do okna i da.
AWP zabiłem.
My sobie na łączniku na łoku wejdziemy.
Dobra, wchodzimy, kurwa, nie boimy się. Gala, panowie.
Gala, gala.
Gala, gala.
Paliłem go.
Pierdolił do lewej, do lewej, do lewej, do lewej poszedł.
Ja po oknie jestem.
Bomba.
Typ zrotował, 1B jest.
Ticket. Ticket obity. Ticket obity.
1B jest w tym momencie.
Jest 2H, 2H jest default i ticket.
B standard.
O kurwa.
Spierdoliłem.
No to bomba. Idziemy po bombę.
Super, że tylko Polaka dał, kurwa, ale... No, fajny pik.
Nice. Jeszcze jeden A był.
Idę go rozjebać.
Palącą przejść też. Jest default.
Jest default, jest default.
Gala.
Default po headzie i ticket, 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 ticket wskakiwał góra.
Ticket gala.
Tak, jest cały czas. A.
Kurwa mać, że on nie padł. Typ miał cały czas te jebane smoki, kurwa, tą bombę pierdoloną.
A ciągle próbujemy to A wchodzić, a oni tam grają
Ej,
No
dwóch, trzech.
gość przez drewno dał mi 64.
nieważne, no ale tu nie chodzi o to, teraz kurwa, no mieliśmy timing ogólnie, żeby wejść tym łącznikiem. No to też reszta ekipy się wyjebała nagle, kurwa, no.
Pójdzie flash rampa.
Gala, gala wychyla typ.
Wysadzam go, Izak.
Rampę krócą, jeszcze jeden rampę. Skrócił.
Ale gale. Może smok
Wraca podplant.
Poszło ci smoka okno?
załącznik?
Podsadzony był, leży.
Nie mam. Leży za jeden.
Ja
1 A, 1 B raczej
Jeszcze
patrzę okno
macie.
gala w
teraz.
A i B macie.
BS-ie, mógł do BS-a wrócić B, bo nie pikuje gali.
Dobra, spokojnie, wyczekajmy teraz, oni sami skrócą coś, wychylą.
Flashuję galę.
Ja wracam sprawdzić respa naszego, czy ja nie skrócili.
Leży za.
Ładnie, chodźmy.
To było auto.
Idę sobie rampą. I palący plantować? Nie, odwrócony gram. Znaczy plantuję odwrócony standard.
Dobra.
Bo gali może być.
Gra na staty na Faceicie. Rampa.
Ładnie.
Nice.
A łatwo, z botami.
Łatwo.
Ej, tego Miraża mamy chyba opanowanego.
No chodzi, chodzi.